Na litość! Co tu się...
Król Lesgos należał niegdyś do zakonu Siedmiu Krzyży, który, myślę, jak dobrze wiesz, walczył z siłami nieczystymi. Jego wiara w Wielką Siódemkę przerodziła się w fanatyzm. To też gdy objął władzę, no widzisz, co się dzieje.
Aha, więc to dlatego nie potrzebujesz. Nie chcesz tu się obnosić ze swoimi czarodziejskimi zdolnościami.
Tak, dlatego nie mogliśmy się tutaj teleportować.
Sporo ryzykujesz tutaj swoją obecnością w tym mieście.
Wiesz, rozkazy to rozkazy.
No więc e, mówiłeś, że mamy spotkać się z jakimś królewskim kontaktem.
Mm, tak, z aedirnskim ambasadorem Chryzypem. Nie znajdziesz lepiej poinformowanego człowieka w tym mieście. A tak się składa, że właśnie on y, potwierdził doniesienia o pojawieniu się księcia.
No dobrze, więc zadamy mu parę pytań. A czy ambasador spodziewa się naszej wizyty?
Tak, tak, oczywiście, Boros posłał sowę. Ale co do pytań, musisz wiedzieć, że Chryzyp jest niemową.
E, Stracił na wojnie język, więc posługuje się migowym. Mam nadzieję, że znasz chociaż podstawy.
Ta. Uwierz mi, że odcięte języki w wiedźmińskich zleceniach to wcale nie taka rzadka sytuacja. Jak mniemam, ty władasz nim biegle.
E, Nie wypada, żeby nadworny mag nie znał co najmniej pięciu języków.
Pańska godność?
Polecenia Borosa Silnego, syna Alastora, prawowitego władcy Aedirn, Mahakamu i Krasnoludów.
Ambasador czeka w swoim gabinecie.
E, No ale zanim wejdziemy, mam nadzieję, że wiesz, jak się ukłonić.
Nie jestem takim chamem, żebym nie wiedział, jak się ukłonić. Proszę ja ciebie. Stopa wyciągnięta, dłoń wyprostowana, głowa w dół, aż broda dotknie piersi.
No, no, nie żebym się tego po tobie nie spodziewał, ale no, zaskoczyłeś mnie.
Ta. Wiesz co, wejdźmy już może do środka.
Mhm, dobra, chodź. Chryzypie, pozwól, że przedstawię. Mój kompan podróży, Rowen, mistrz cechu wiedźmińskiego. Pomoże mi odnaleźć księcia.
To zaszczyt.
Mój towarzysz i ja będziemy mieli do ciebie parę pytań odnośnie chłopaka.
Najważniejsze, gdzie i kiedy go widziano. Chwila, chwila. Jeżeli wasi nieomylni mieli pewność, że to on, jeżeli mieli go na wyciągnięcie ręki, to czy nie powinni go pochwycić? Nie bylibyśmy tu w ogóle potrzebni, gdyby ci...
Rowen, poczekaj, pamiętaj, że o nieomylnych należy mówić z szacunkiem. Niemniej jednak masz rację. Dlaczego nasi ludzie nie zabrali chłopca?
Hmm. Virgil i Nora? Ale
Co się stało?
nie żyją. Nie stwierdzono jednoznacznej przyczyny zgonu.
To kto w takim razie was o tym zaś poinformował? Kto sporządził ten raport? Chyba więcej się w takim razie nie dowiemy.
Czy moglibyśmy zajrzeć do tego Ostrika?
Mimo wszystko bylibyśmy wdzięczni, gdybyśmy mogli mu się przyjrzeć.
Mhm. Tam się udamy. Dziękujemy za informację i gościnę, ambasadorze Chryzypa. Cela numer piętnaście. Numer szesnaście. Jest. Siedemnastka.
Ja byłem ostatnio na Księżycu i spadałem czy na ziemię płaską, czy na kulą odporną od płaskiego. Ja nie wiem jeszcze.
Niech to. Faktycznie, oszalał.
Gada kompletnie od rzeczy. Zastanawiam się, czy...
No.
Nie brzmi mi to na klątwę. Raz w Velen miałem takie... Ech.
Co ci jest?
To medalion. Dawno nie czułem takich silnych wibracji. To może być silne zaklęcie konfundujące. Dasz radę je odczynić?
Rzecz w tym, że ja... Ja tego nie wyczuwam.
W takim razie robi się poważniej niż myślałem. Nieznana magia, której jeszcze nie zaznałem. To co? Na cmentarz?
Tak jest, na cmentarz.